Dzisiaj przed kruchym drzewkiem, dębem pamięci numer 1841, drzewkiem, w które tchnąć dopiero musimy życie. Prawie 22 tysiące takich drzewek sadzą obecnie w Polsce, ale i w wielu krajach świata, w Rosji, Stanach Zjednoczonych, Szwajcarii, Norwegii, w Niemczech, na Węgrzech, Litwie, Łotwie, Białorusi i Ukrainie, tysięczne społeczności lokalne naszych rodaków i ich przyjaciół, sąsiadów. A każdy z tych drzewek nosi imię jednego z bohaterów, męczenników zbrodni katyńskiej, zamordowanych przed 70 laty strzałem w tył głowy w Twerze, Katyniu, Charkowie, Mińsku, Kijowie i w wielu innych miejscach. 12 kwietnia po powrocie z Katynia Dąb Pamięci numer 1, poświęcony pamięci wszystkich ofiar zbrodni katyńskiej, posadzić miał w ogrodach pałacowych prezydent Rzeczypospolitej Polskiej.
Czcigodny księże prałacie, szanowny panie burmistrzu z żoną, szanowna pani sołtys sołectwa Dłużek, panie komendancie powiatowy policji w Żarach, drodzy stryjowianie i goście sołectwa Dłużek w dniu dzisiejszym, droga młodzieży i dzieci, które jesteście obecni tutaj na tej uroczystości dzisiejszej. Nie ukrywam, że trudno mówić w tym momencie, kiedy w Krakowie rozpoczynają się uroczystości pogrzebowe pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, Lecha Kaczyńskiego z żoną. Wieś Stryjówka, powiat Zbaraż, województwo tarnopolskie, Kresy Wschodnie Rzeczypospolitej. Po wojnie mieszkańcy tej wsi, wypędzeni ze swojej ziemi rodzinnej, ojczystej, przybyli tutaj między innymi do Dłużka, na ziemię zachodnie. I teraz po raz kolejny mieszkańcy Dłużka, Kresowiacy i ich potomkowie zapisują kolejne karty historii współczesnej.
Aspirant Policji Państwowej Paweł Robak, mieszkaniec tamtej stryjówki, wyszedł z domu we wrześniu 1939 roku, by wielu, tak jak wielu wówczas, bronić ojczyzny, by służyć Polsce. Wyszedł i nie wrócił do domu już nigdy. Przepadł po nim ślad po zawierusze wrześniowej. Nie wiadomo, co się z nim stało. Owdowiała żona Franciszka osiedliła się po zakończeniu wojny właśnie tutaj w Dłużku, na ziemiach zachodnich, gdzie doczekała kresu swoich dni w latach 90. ubiegłego wieku. Cały czas czekała. Jednak skrywająca przez dziesięciolecia swoje tajemnice ziemia odsłoniła zbielałe kości w masowych grobach Miednoje, odkrywając po latach okrutną tajemnicę zbrodni w Twerze. Twer to jest dzisiejsza nazwa miasta położonego nad Wołgą, to jest port rzeczny, miasto obwodowe. Wówczas nazywało się Kalinin. Zbrodni jedną z tych wielu dokonanych przez stalinowskich NKWD-istów wiosną 40 roku, które dziś wspólnie określamy mianem zbrodni katyńskiej. Staraniem uczniów Szkoły Podstawowej nr 2 w Lubsku pod kierunkiem ich nauczyciela, doktora Władysława Mochockiego, Rady Sołeckiej Wsi Dłużek, której przewodniczy pani sołtys Zdzisława Wierzbicka, przy współpracy księdza prałata Stanisława Kłuska, proboszcza parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Lubsku. Imię Pawła Robaka wypisane na tym kamieniu, wymazane przez Sowietów strzałem w tył głowy w kazamatach dawnego Kalinina, przywrócone zostaje rzeczywistości. Imieniu temu przywracamy godność polskiego policjanta, obrońcy ojczyzny z września 1939 roku, a zmarłej przed laty żonie Franciszce oddajemy symbolicznie jej męża na dłużkowskim cmentarzu parafialnym.
Moi drodzy, tydzień temu, dokładnie 10 kwietnia w sobotę, wspólnie w tym miejscu sadziliśmy tego dęba, przygotowując uroczystość z księdzem prałatem Kłuskiem. Sadziliśmy około godziny 8:50, nie wiedząc, że w tym czasie rozgrywa się pod Smoleńskiem dramat, że w katastrofie lotniczej pod Katyniem ginie pan prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Lech Kaczyński z żoną Marią oraz 94 członków i uczestników państwowej delegacji, która leciała do Katynia, by oddać hołd pomordowanym tam oficerom i żołnierzom polskim i żeby donośnym głosem upomnieć się o prawdę. Wszystkim tym pomordowanym w Katyniu, Twerze, Charkowie i innych dotąd jeszcze nieodkrytych miejscach, w podkijowskiej Bykowni czy w Kuropatach pod Mińskiem. Dąb Katyński. W 70. rocznicę tej okrutnej zbrodni. Oddajemy hołd pomordowanym i głośno upominamy się o prawdę. Kolejny raz w dziejach naszego narodu Polska straciła w Katyniu swoich najlepszych reprezentantów. Ofiara ich życia złożona 10 kwietnia stała się swoistym krzykiem wobec świata, wołaniem o przywrócenie prawdy w świadomości ludzkiej, europejskiej i światowej, prawdy tak skrzętnie ukrywanej i fałszowanej przez 70 lat. Moi drodzy, ten dąb będzie odtąd symbolizował dwa Katynie. Tamten z kwietnia roku 40 i ten nam bliski z kwietnia 2010 roku, kiedy to wspólnie na oczach całego świata odbywaliśmy polskie narodowe rekolekcje, rekolekcje dramatu, tragedii, smutku i skupienia. I zadawaliśmy sobie pytanie o sens tej ofiary, pytanie, na które nie znajdujemy właściwej odpowiedzi, bo jej ogrom przerasta naszą wyobraźnię. Ale odpowiedź jest. Tą odpowiedzią jest donośne memento tej drugiej tragedii, słyszane wreszcie i chyba rozumiane na świecie słowo Katyń.
Zanosi błaganie, Ojczyznę wolną, pobłogosław Panie.